Spór między Nawrockim i Tuskiem. Musiał interweniować szef prezydenckiej kanceralii. Relacje między Pałacem Prezydenckim a rządem ponownie znalazły się w centrum politycznego sporu. Premier Donald Tusk publicznie zasugerował, że prezydent Karol Nawrocki nie odbiera od niego telefonów. Na te zarzuty musiał zareagować szef kancelarii prezydenta, który stanowczo zaprzeczył doniesieniom o zerwanym kontakcie między najwyższymi władzami państwa. Zgrzyt między prezydentem a premierem. Tusk, Nawrocki nie odbiera telefonu. Interwencja szefa prezydenckiej kancelarii Boguckiego. Próba załagodzenia sporu. Bogucki o pomówieniach w sprawie zerwanego kontaktu telefonicznego. Zgrzyt między prezydentem a premierem. Tusk, Nawrocki nie odbiera telefonu. W ostatnich dniach media i politycy komentują rzekomy konflikt między prezydentem R P Karolem Nawrockim a premierem Donaldem Tuskiem. Premier publicznie oświadczył, że prezydent i osoby z jego otoczenia odmawiają współpracy, w tym także kontaktu telefonicznego, co ma utrudniać koordynację kluczowych kwestii, szczególnie w polityce zagranicznej. Według słów Tuska, jego sygnały i próby nawiązania dialogu telefonicznego pozostają bez odpowiedzi ze strony Pałacu Prezydenckiego, co, zdaniem premiera, blokuje efektywne działania państwa w nowych, często trudnych okolicznościach międzynarodowych. Rządzący premier podkreślił, że sytuacja ta nie dotyczy wyłącznie formalnych rozmów, ale też realnej współpracy przy strategicznych inicjatywach. Zwrócił uwagę, iż brak regularnej komunikacji z prezydentem, zwłaszcza w dobie licznych wyzwań globalnych, może prowadzić do dezintegracji polityki państwa. Oskarżenia premiera nie pozostały bez echa. Zarówno publicyści, jak i politycy komentują, że co prawda konstytucja przewiduje, iż prezydent i rząd powinni działać w zgodzie, ale różnice ideowe i partyjne, w szczególności po wyborach prezydenckich, mogą wpływać na ton i dynamikę ich relacji. Wątek niewypracowanego modelu współpracy pomiędzy najwyższymi organami władzy stał się przedmiotem intensywnych debat medialnych i publicznych.
Interwencja szefa prezydenckiej kancelarii Boguckiego. Próba załagodzenia sporu. W odpowiedzi na powyższe zarzuty, do sprawy odniósł się szef kancelarii prezydenta R P, Zbigniew Bogucki. W programie Fakty po faktach na antenie T V N dwadzieścia cztery stanowczo zaprzeczył, jakoby prezydent celowo unikał kontaktu telefonicznego z premierem. Bogucki oświadczył: Nie mam takiej wiedzy. Jeżeli premier chciał się spotkać z prezydentem, to spotkał się następnego dnia, zaznaczył. Szef prezydenckiej kancelarii przypomniał również, że jeżeli premier rzeczywiście chciał się spotkać z głową państwa, to spotkanie takie odbyło się następnego dnia. Jako przykład podawał oficjalne publiczne wydarzenia i ceremonie, w trakcie których obaj politycy mieli okazję na bezpośredni dialog. Bogucki podkreślił, że prezydent jest otwarty na kontakt z różnymi środowiskami i interesariuszami, a zarzut o unikanie rozmów jest przerysowany. Co więcej, Bogucki wskazał, że temperatura sporu politycznego ma swoje źródło i, w jego ocenie, to właśnie elementy retoryki politycznej ze strony rządzących podsycają napięcia. Zaznaczył przy tym, że do normalizacji relacji potrzeba wyciągnięcia dwóch rąk, co ma symbolizować konieczność obustronnej woli współpracy. W odpowiedzi na sugestię premiera, Bogucki odniósł się także do innych kwestii organizacyjnych, podkreślając, że prezydent angażuje się w działania dotyczące bezpieczeństwa oraz polityki zagranicznej z udziałem Biura Bezpieczeństwa Narodowego i pełniąc odpowiednią reprezentację państwa polskiego na forum międzynarodowym. Bogucki o pomówieniach w sprawie zerwanego kontaktu telefonicznego. Cała sprawa o kontakcie telefonicznym jest tylko najnowszym i najbardziej medialnym elementem szerszego napięcia pomiędzy prezydentem Karolem Nawrockim a premierem Donaldem Tuskiem. Źródłem tych różnic są różne podejścia do kluczowych polityk państwa, zwłaszcza w obszarze polityki zagranicznej i bezpieczeństwa. Premier Tusk wielokrotnie podkreślał, że Polska potrzebuje jedności i spójności w kontaktach międzynarodowych, podczas gdy Pałac Prezydencki, reprezentowany przez prezydenta Nawrockiego i jego współpracowników, akcentuje niezależność głowy państwa.
Nie bez znaczenia jest też fakt, że każde z tych środowisk politycznych wykorzystuje medialne przekazy jako narzędzie komunikacji z opinią publiczną, co dodatkowo potęguje wrażenie zaognienia konfliktu. Choć premier Tusk mówił o blokowaniu kontaktów, Pałac Prezydencki stanowczo temu zaprzecza, wskazując na realne spotkania i kontakty bezpośrednie, które miały miejsce. W tej sytuacji kluczowe pozostaje pytanie, czy obie strony zdecydują się na konstruktywny dialog oraz jak takie napięcia wpłyną na funkcjonowanie polskiej polityki zarówno wewnętrznej, jak i międzynarodowej.